Artykuł 2. O sakramencie bierzmowania. Część pierwsza. Punkt 363. Co to jest sakrament bierzmowania? Sakrament bierzmowania jest to sakrament ustanowiony przez Jezusa Chrystusa dla udzielenia osobnej łaski i darów Ducha Świętego, dzięki którym bierzmowany zyskuje siłę do wyznawania wiary słowem i uczynkiem jako doskonały żołnierz Chrystusa. Punkt 364. Co stanowi materię bierzmowania? Materię dalszą bierzmowania stanowi krzyżmo, czyli olej z oliwek mieszany z balsamem i przez biskupa poświęcony. Tym olejem udzielający bierzmowania namaszcza bierzmowanemu czoło w kształcie krzyża i równocześnie wkłada na niego rękę. To namaszczenie zaś stanowi materię bliższą. Punkt 365. Co stanowi formę bierzmowania? Formę bierzmowania stanowią słowa, które wymawia udzielający bierzmowania, gdy przystosowuje materię sakramentu. Znaczę Cię znakiem krzyża i umacniam Cię krzyżmem zbawienia w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Punkt 366. Kto udziela bierzmowania? Bierzmowania udziela zwyczajnie biskup, w nadzwyczajnych zaś wypadkach kapłan, któremu władza kościelna dała na to pozwolenie. Niech ta nauka będzie dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kochani, pierwsza tura wyborów prezydenckich za nami, ale wciąż pamiętajcie o modlitwie. Dołączcie do naszej krucjaty modlitewnej i módlcie się codziennie w dowolny sposób. Najbardziej zachęcamy do jak najczęstszych postów o chlebie i wodzie, lub kto może, o samej wodzie. Do zamawiania mszy świętych w swoich parafiach, a także w miejscach ważnych dla naszego narodu, jak na przykład Jasna Góra czy Gietrzwałd. Możesz także codziennie aż do dnia wyborów modlić się wszystkimi częściami Różańca Świętego. Jeżeli masz mniej czasu, to odmawiaj jedną część różańca. Natomiast jeżeli masz naprawdę bardzo mało czasu, to pomódl się choć jedną dziesiątką różańca dziennie. Każde wyrzeczenie, każdy dobry uczynek, każde cierpienie ofiarowuj w intencji tych wyborów. Subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek. Wspieraj tak jak potrafisz. Zapisz się do nauk. Link w opisie filmu. Jeżeli ta nauka Ci pomogła, przekaż jałmużnę. Obserwuj nauki na naszych mediach społecznościowych. Napisz komentarz ze swoimi spostrzeżeniami. Daj okejkę pod filmem, aby pomóc w zasięgach. Udostępnij lub wyślij do znajomych. Sprawdź nasze inne propozycje w opisie filmu. Niech Ci Pan Bóg błogosławi.
Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij ten film do znajomego.